Jedna noga jest! Brawo! Jedna nóżka. Tak jest!
Gratulacje dla naszych zawodników, ale pamiętajmy, że to jest pierwszy krok ku drugiej lidze, bo już jedenastego czerwca pierwszy mecz barażowy, potem rewanż u nas w Elblągu piętnastego czerwca w środę, proszę o tym pamiętać.
Dobra robota, brawo Kati, kurwa! Dobry mecz panowie. Brawo Kati, kurwa, super kurwa! Dawać się pali, kurwa! Eee! Awansu.
Trzy punkty straty do Zespołu Lubin.
Chodź, Kasper! Tak jest!
Przypominam kibicom,
Kice!
w kolejce numer trzydzieści trzy.
Brawo, brawo mordeczka! Brawo! Brawo, brawo, brawo!
W klasie Dawaj,
Dawaj, dawaj, dawaj, dawaj!
trzeci
Dawaj, siedzimy! Come on, kurwa, pali, dawaj! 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 Tak się bawi, tak się bawi, Olimpia! Hej, tak się bawi, tak się bawi, Olimpia! Hej, tak się bawi, tak się bawi, Olimpia! Hej, tak się bawi, tak się bawi, Olimpia! To wygrał mecz! Olimpia! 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 Brawo!
Elbląg, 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 Elbląg.
Tak jest! Tak jest, panowie! Dawać, kurwa, czekamy! Pali się, dawaj!
To wygrał mecz! Olimpia! Olimpia! Olimpia!
Panowie i panie, mamy głośny kurwa! Pokażmy, jak to się kurwa robi!
Panowie, jeszcze baraże, jesteśmy o krok.
Olimpia! Olimpia! Olimpia, Olimpia, Olimpia! Olimpia! Trzy, cztery!
Kto wygrał mecz? Olimpia! Kto? Olimpia! Kto?
Tak jest!
Brawo!
Come on!
Olimpia! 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 Tak jest! Miasto lidera! W Elblągu miasto lidera! Miasto lidera! W Elblągu miasto lidera!
Mamy lidera!
W Elblągu miasto lidera! Dziękujemy!
Zrób tu papa. Zrób tu papa. Mamusię pozdrawiamy.
W Lublinie tylko zwycięstwo! Tylko zwycięstwo! W Lublinie tylko zwycięstwo! Tylko zwycięstwo! W Lublinie tylko zwycięstwo! Tylko zwycięstwo! W Lublinie tylko zwycięstwo!
Dziękujemy! Dziękujemy! Wszyscy mają kary. Ci wszyscy kary mają, bo to są
Tylko zwycięstwo!
dwieście, pan, dwieście, dwieście. dwieście, dwieście, dwieście. Wiem, że kary macie.
Olimpia! Jeszcze raz! Co wygrałem? Olimpia! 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 Jeszcze raz! To wygrałem! Olimpia! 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 Miasto lidera! W Elblągu miasto lidera! Miasto lidera! W Elblągu miasto lidera! Miasto lidera! W Elblągu miasto lidera! Miasto lidera! W Elblągu miasto lidera!
Panowie! A
wieczorem znowu będzie bal! Hej! Znowu będzie bal! Hej! Znowu będzie bal! Hej! A wieczorem znowu będzie bal! Hej! Znowu będzie bal! Hej! Znowu będzie bal! Hej! A wieczorem...
Ona tu jest! I tańczy! I tańczy dla mnie! A musisz męża mojego! Dobrze to wie, że porwę ją i w sercu schowam na dnie.